Pierwszym z punktów przejażdżki testowej jest myjnia i nie chodzi o to, by auto lśniło. Pozwoli to sprawdzić szczelność naprawionej wiązki. Woda to największy wróg pokładowej elektroniki.
Przejechałem parę kilometrów, umyłem samochód i wszystko było w porządku, aż do teraz. Pojawił się problem z ładowaniem. Czerwona kontrolka na desce rozdzielczej. I trochę mnie to zastanawia. Sprawdzam, czy pasek nie pękł, ale jest na swoim miejscu. I to jest problem. Wracam do warsztatu i sprawdzę, co się dzieje.
Po ponownym odpaleniu ładowanie wróciło. Punto ewidentnie sobie z nami pogrywa.
Widzę, że dojechał, to chyba nie jest tak źle.
Nie, no jeździ super, w ogóle przyspiesza, żadnych błędów na desce. Ale powiem Ci tak, pojawiło się na chwilę ładowanie.
Mhm.
Zgasiłem, pasek cały, podłączenie elektryczne, wszystko w porządku. Odpalam, problemu nie ma.
To dawaj na warsztat, sprawdzimy, co tam się dzieje z tym.
No tu nie ma chyba więcej możliwości, jak co, alternator?
Albo alternator, albo kabel może sterujący od komputera.
No tak, no bo był też błąd, jak żeśmy ten samochód wzięli, z alternatora.
Pobudzający. Alternatora, tak.
No, dobra, stawiamy go na podnośnik.
Sprawdzimy.
Dobrze słyszeliście, na podnośnik. W wielu autach, by wyjąć alternator, wystarczy podwinąć rękawy i zanurkować pod maską. Ale nie tu. Włosi zadbali o to, by żaden amator sobie z tym zbyt łatwo nie poradził. Adam odkręcił już alternator. Teraz musi wykombinować, jak wyciągnąć go główką na świat.
No dawaj. No i jest. Mam dobrą wiadomość dla właścicieli Grande Punto. Żeby wyjąć alternator, nie trzeba wcale demontować zawieszenia, wykręcać półosi. Wystarczy poluzować poduszkę od skrzyni biegów, delikatnie cały zespół napędowy łyżką nagiąć. No i wychodzi alternator.
Kuba podrzuci to cudo do regeneracji, a Adam w tym czasie wymieni olej. Może jak się go trochę porozpieszcza, to przestanie być taki złośliwy.
W instrukcji obsługi tego Fiata jest informacja, że olej zmieniamy w silniku co 30 tysięcy. Pod warunkiem, że oczywiście jeździcie na autostradach delikatnie. Jeżdżąc po mieście na krótkich dystansach, taka wymiana 10, maksymalnie 15 tysięcy kilometrów powinna nastąpić.
Silnik w tym aucie ładnie pracował. Na świeżym oleju powinien klekotać jeszcze przyjemniej. Fiat jest już u Adama trzeci dzień. Miejmy nadzieję, że w końcu opuści klinikę o własnych siłach.
Wrócił alternator. Jak się okazuje, nie był w idealnym stanie, ponieważ fachowiec zakwalifikował do wymiany dwa łożyska, regulator napięcia oraz płytkę. Za całość zapłaciłem po cenie koleżeńskiej 350 zł. Do tego dokupiłem dwie rolki do sprzętu, bo jak słychać, wymagały wymiany. Ale na początek montaż, czyli alternator, brecha, odsuwam sobie zespół napędowy i wciskam go na górę. Tutaj pięknie wchodzi, sobie przechodzi i tam na górze jest tylko ciasno i trzeba po prostu go odsunąć.
By nie wypadł, najlepiej montować go w dwie osoby. Jedna odgina, druga wciska. Po kolejnej godzinie niebieski Fiat Grande Punto jest już naprawiony.